Rosyjsko, rosyjsko-japońskiej w tysiąc dziewięćset piątym roku zastąpił karabin Berdana jedenaście milimetrów. Kolejnym elementem jest zwykły karabinek Mauser dziewięćdziesiąt osiem K, model jako K, czyli Kurz. W Wojsku Polskim te karabinki znalazły się po zakończeniu pierwszej wojny światowej na równi jak, jak karabiny Lebel, Mosin, Berthier. W Wojsku Polskim tak naprawdę dopiero w połowie lat trzydziestych było ujednolicenie sprzętu wojskowego. W okresie Bitwy Warszawskiej, czy później nawet, bo Bitwa Warszawska wiadomo, młode państwo, ale jeszcze końcówka lat dwudziestych to był istny miks uzbrojenia w Wojsku Polskim. E, wiadomo, pułki gdzieś stacjonujące na terenach Wielkopolski, tak jak tu pan pułkownik dwudziesty dziewiąty Pułk Piechoty, e, Strzelców Kaniowskich, jeżeli się nie mylę, no to e, oni głównie bazowali pierw na sprzęcie niemieckim na samym początku, a później jeszcze mogły występować karabiny austriackie. Trafiły one poprzez lotników amerykańskich, którzy jako ochotnicy latali w czasie konfliktu w dwudziestym roku z bolszewikami i była taka moda, wiadomo, Amerykanie nigdy jako tako dopiero w pierwszej wojnie światowej się dołączyli, ale tylko tysiąc dziewięćset siedemnasty rok, czyli praktycznie rok brali udział we wojnie, nie mieli dostępu tak do uzbrojenia, była moda. U nas panował zwyczaj e, ciężkiego pistoletu, ale nie było go skąd wziąć, bo się tam jakieś pałętały e, lugery, sztejry, a nie było nic konkretnego, a znowu Amerykanie nie mieli u siebie tych lugerów i był targ wymienny. Myśmy im dali Lugera, oni nam dali Colta. No i y, oficerowie Wojska Polskiego bardzo sobie chwalili te Colty czterdzieści pięć i na bazie tego powstał później y, pistolet W I S model trzydzieści pięć. Był on bardzo podobny do Colta, różnił się jedynie tylko tym, że był tutaj wprowadzony taki bezpiecznik pod kurek do zwalniania kurka bez wystrzału, że można było swobodnie mieć jako pistolet pierw nabity, później się zwalniało ten bezpiecznik, wkładało się pistolet do kabury i wszystko było zabezpieczone. Jeszcze były minimalne różnice wizualne na świecie, napędzany nie na kaliber taki jak Colt czterdzieści pięć, kaliber jedenaście czterdzieści trzy milimetry, tylko na kaliber dziewięć milimetrów systemu Parabellum, czyli praktycznie standard europejski, jeżeli chodzi o amunicję. Troszkę twardy, jedenaście centymetrów grubości, też ten pocisk trochę hamuje. Odległość dziesięć metrów to też nie jest dużo, żeby pocisk się mógł rozpędzić, więc osiągi były zaskakujące. Tutaj wziąłem ze sobą, bo ja tu w ogóle jestem w mundurze polowym. Kolega Grzesiu jest w mundurze garnizonowym żandarmerii, a koleżanka w mundurze posterunkowej Policji Państwowej. Ktoś się może też zastanawiać, czemu tu niby jako grupa rekonstrukcyjna szesnastego Pułku Piechoty, a ma pod sobą żandarmerię i policję. Po pierwsze, chcemy być grupą samowystarczalną, ponieważ jest takie mądre przysłowie: umiesz liczyć, licz na siebie.
Po drugie, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, w czasie wojny obronnej, policja przejmowała funkcję żandarmerii wojskowej, a żandarmeria znowu przejmowała takie funkcje praktycznie jak wojska liniowe, czyli szła na front i my chcemy stworzyć całe te struktury. I przy rekonstrukcji, czy jakiejś inscenizacji, czy nawet przy prelekcji to elegancko wygląda, jak się pokazuje mniej więcej, jak sylwetki żołnierzy wyglądały. Tutaj mi pod mundur polowy yy, przysługiwały z temblakiem polowym. Yy, szable tego typu były robione w wytwórni yy, kieleckiej w Hucie Ludwików, yy, w wytwórni warszawskiej Mana i w Hucie Borowskiego. Tutaj znajdowały się, wiadomo, sygnowania producenta. Od góry był bity taki malutki odbiór techniczny, bo praktycznie cały sprzęt, który szedł dla wojska, musiał przejść próby i kontrole techniczne. Tak jak są hełmy, tak jak tam widzicie na biurku hełm. I była partia na przykład takich hełmów zamówiona na hucie w ilości tam tysiąca sztuk w danym miesiącu dla wojska. Brano z partii tych tysiąca sztuk na przykład dziesięć hełmów, strzelano do nich. Tutaj koleżanka Ola ma mundur według wzoru z trzydziestego szóstego roku, lecz w praktyce w Policji Państwowej, jeżeli chodzi o obszycia, czyli patki kołnierzowe, były one używane praktycznie różnie. W okresie tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego przez siedem razy było zmieniane oznakowanie rangi Policji Państwowej, a że te patki akurat były najładniejsze, jeżeli chodzi o patki dla posterunkowych, to po prostu panie policjantki sobie przeszywały ze starych mundurów na nowe mundury patki i w trzydziestym dziewiątym roku w głównej mierze tak praktycznie wyglądała policja, a nie tak jak według regulaminu pisze, że patki powinny być koloru chabrowego, długości czterech centymetrów z jednej i z drugiej strony skos i pośrodku patki guzik. Te patki były najbardziej takie eleganckie i mundur cały się prezentuje bardzo fajnie. I charakterystyczne dla policji to to, że w przeciwieństwie do wojska miały yy, służby policyjne czapki okrągłe, tak samo jak Korpus Ochrony Pogranicza czy Służba Celna. Yy, tutaj jeszcze w odróżnieniu od panów yy, policjantów, policjantki nie nosiły yy, pałek yy, służbowych, ponieważ nie chodziły na patrole i miały daszki przy czapkach typu krótkiego, nieokuwanego, ponieważ policjanci, jeżeli już nieważne czy posterunkowy, czy komisarz, czy aspirant, każdy policjant musiał mieć już regulaminową czapkę z daszkiem typu kaczy dziób. On był taki dłuższy jak tu co żandarm. Niestety nie dorobiliśmy się jeszcze tutaj oficerek tak zapasowych, żeby było, bo na ogół tu kolega chodzi akurat w takich butach jako strzelec. Ale sytuacja wygląda tego typu. Charakterystyczne dla żandarma. Sznur, akselband, noszony po drugiej stronie, koloru złotego lub czerwonego. Jedynie oficerowie żandarmerii mogli nosić akselbanty koloru srebrnego.
Sznur czerwony do gwizdka, odznaki. Tu jest oznaka pamiątkowa dla żandarmerii, czyli zwykła taka, jak gościu po prostu był przenoszony do żandarmerii, to dostawał taką odznakę. Tu jest pod spodem już typowa odznaka żandarmerii z numerem danego funkcjonariusza. Yy, ryngraf. Ryngrafy w sumie w okresie wojny obronnej rzadko się stosowało. Ryngraf to był yy, bardziej w oddziałach żandarmerii niemieckiej stosowany. U nas to na przykład jak był jakiś proces jakiegoś oficera czy urzędnika państwowego, to wtedy sytuacja wygląda tak, ludzie się tu dziwią, a robicie cyrki, bo przynosicie hełmy takie pordzewiałe i aż farba z nich odlatuje. To nie jest, że farba odlatuje. One pospolicie nazywają się salamandrami. Salamandra dlatego, że mają specjalną taką powłokę maskującą. Na tą powłokę bez problemu można było zarzucić jakieś błoto, czy nawet śnieg, jak trochę napadał w warunkach zimo-, zimowych. No i bez problemu można się było zamaskować.
Taki hełm uratował mi życie, bo dwudziestego siódmego września odbijaliśmy dworzec Warszawy, Warszawa Zachodnia. Dostaliśmy się pod huraganowy ogień artylerii, która strzelała do nas pociskami, które się nazywały szrapnele. One się rozerwały w powietrzu i takie małe lotki stalowe, takie kulki stalowe albo ołowiane leciały na dół i uderzały w żołnierzy i ciężko ich raniły. Między innymi ja, będąc w takim hełmie, dostałem tutaj, w, ten, w tym miejscu, taka lotka przebiła mi hełm, ześlizgnęła mi się po czaszce i utkwiła tutaj w ramieniu, nadrywając mi ucho, ale ja tu mam operację plastyczną między innymi. Żeby hełm nie leżał bezpośrednio na, na, na głowie. Więc to były takie poduszki, amortyzatory, które w zimie chroniły
Z trzydziestego drugiego roku i e, szeregowi i podoficerowie mieli jeszcze dodatkowo chlebaki, w których mieli racje żywnościowe, granaty i amunicję. E, całe oporządzenie żołnierza polskiego walczyło, e, ważyło około pięćdziesiąt kilo, bo to się tak zdaje. A tam koc dwa kilo, plecak trochę, e, ładownice, jakaś saperka, bagnet, ale jak się wszystko uzbiera, to się robi z tego waga. E, tutaj jeżeli chodzi... E, wiadomo, tu na szybkiego był koc troczony, bo to nigdy nie ma czasu, ale jeżeli chodzi o troczenie takie, jak żołnierze byli uczeni, to nawet wam pan pułkownik może powiedzieć, że pewnie nie jednego u niego w jednostce gonili za to, że źle koc troczył, bo koc...
wyposażenie. <clears throat> Zobaczcie plecak. Koc zrolowany, wewnątrz jest zapas, bielizna, ręcznik, żywność, wszystko, co żołnierz miał z sobą.
Menażka nowego typu składa się z dwóch części. Po prawej, po lewej stronie była torba oficerska i jeszcze i mapnik. Nie masz mapnika.
Nie, mapnika nie brałem, bo była zasada, że albo się tu ubierało, albo ma.
Aha. Tak, tak. I jeszcze mapnik z busolą.
Tu jeszcze gwizdek.
Właśnie, gwizdek, bardzo ważna rzecz. Każdy oficer oprócz wyposażenia normalnego jest.
Jeżeli chodzi o Urugwaja, można było strzelać z niego tylko i wyłącznie z pozycji leżącej. Yy, różnice miały to do siebie, na przykład tak jak rosyjski P T R S, P T R D czy brytyjski Boys, że podczas strzelania yy, potrafiły wyrwać rękę ze stawu. Bo coś nie było wyjaśnione, albo chce dołączyć do nas jako do grupy, nie ma problemu, bo mamy cały czas nabór. Czy to dziewczyny, czy chłopaki, każdy może dołączyć. Dziękuję bardzo.
Za niezwykłą lekcję historii i całej grupie. Było nam bardzo miło gościć Pana w naszej szkole po raz kolejny. Dziękujemy bardzo. Drodzy uczniowie, teraz będzie przerwa. Po przerwie wszyscy punktualnie przechodzą na dalszą część festiwalu. Dziękuję.
To są kawaleryjskie wszystko.
Yy, to jest piechociński, tylko że jest pas na bok bajonetem właśnie, dlatego.
Nie, nie, to taka po prostu.
A, ten to, ten to tak, ten jest jak...
A ciężką sprężyną narobioną.
Nie, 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 no.
To nie jest łatwe.
Już panie profesorniku, replika karabinu.
To jest
Replika, przecież oryginalnych nie wydawał.
no więc Państwo, to się normalnie coś coś się.
O, się puści.
Bo tu jest ta, bo tu jest w odwrotną stronę.
To jest dla.
No, słyszałam, że taka była cisza, że słychać było własne oddechy.
Witam tu wszystkich, ja dopiero teraz przyszedłem. Dzieci drogie, króciutko wam tylko jeszcze powiem, co będzie, jak to będzie wszystko wyglądało i już przejdziemy do następnej części. Yy, teraz będziemy mieć prezentację stra- strategii rozwoju miasta Tarnowa. Poprowadzi to pan Grzegorz Gottfried, yy, dyrektor Wydziału Strategii Urzędu Miasta Tarnowa. Następnie będzie debata uczniowska Sami dla siebie. Potem zobaczymy, jak to nam w czasie wyjdzie. Albo będą, będzie prezentacja naszych uczniów zagrożenia terrorystyczne na terenie miasta Tarnowa, lub będzie wykład pana doktora Adama Cholewki na temat wirujących cząstek magnetycznych w walce z rakiem. I na końcu konkurs dla uczniów. Ja już tutaj oddaję głos.
Szanowni Państwo, Panowie Profesorzy, moi Pani, może zrobimy tak, że będę mówił bez mikrofonu, wtedy będzie wygodniej mnie się poruszać i, i, i Wam wszystkim słuchać. Myślę, że na tyle głos mam donośny, że poradzimy sobie. A dzisiejsze nasze spotkanie być może dla części z Państwa jest znane, bo mieliśmy możliwość spotkania się na zajęciach w jednej z drugich klas i pomówienia o strategii rozwoju, o kierunkach rozwoju miasta. Dziś powiemy sobie to in gremio publicznie również, żeby Państwo mogli zobaczyć, na co ukierunkowują się działania samorządu terytorialnego. Mówimy o mieście Tarnowie, w jakich kierunkach ten rozwój będzie w najbliższych latach zmierzał. Strategię rozwoju. Przygotowują pewne plany, które mają na celu z jednej strony sprawdzić, jak zmienia się otoczenie zewnętrzne, z drugiej strony poszukać dla siebie pewną niszę działalności po to, żeby móc lepiej odpowiadać na konkurencję, jaką spotyka na swoim rynku. Jeżeli lepiej odpowiada na te uwarunkowania konkurencyjne, to znaczy, że ma możliwość swojego rozwoju, ma możliwość sprzedawania kolejnych jednostek produktu, dokonania podziału nieruchomości i tak dalej, i tak dalej. A więc urząd generuje decyzję. Siedzi urzędnik, który, prawda, ma wytarte tutaj tak łokcie od tego, że się podpiera i zazwyczaj, zazwyczaj pije kawę. Być może takie pojęcie też administracji gdzieś się tam ugruntowało i ono wynika z, z, z pewnych uwarunkowań, jakie występowały chociażby w Polsce.